Dobry wieczór Państwu, witam Państwa serdecznie w telewizji M R C H Śląsk T V przed Waszymi odbiornikami. Witam prosto z wieży komentatorskiej w kolejnym Pucharze Polski YouTuberów w skokach narciarskich. Jest to trzeci konkurs z piętnastu, które są przewidziane na ten rok, na ten sezon. Jest to pierwszy sezon i pierwsze takie wydarzenie na polskim YouTubie. Witam Państwa serdecznie, M R C H Śląsk i zapraszam na niezapomniane wrażenia, niezapomniane emocje i kolejne zmagania Waszych ulubionych YouTuberów. A dziś znajdujemy się w Niemczech, w miejscowości Garmisch-Partenkirchen, gdzie punkt H S wynosi sto czterdzieści metrów, a oznacza to, że skaczemy dziś na dużej skoczni, a punkt konstrukcyjny to sto dwadzieścia pięć metrów. Zostańcie z nami już za moment. Pierwsi zawodnicy na belce. Życzymy miłego oglądania. No i w końcu rozpoczynamy emocje, rozpoczynamy wrażenia. Na belce jest już pierwszy zawodnik X Poganin, e, tuż po nim Peter Olnik, ale na razie skupmy się na tym, co pokaże Poganin. Wiemy, że nie szło mu w poprzednich zawodach, e, zarówno w pierwszych, jak i w drugich, a tu proszę, bardzo dobry skok i ładnie otwiera nam te dzisiejsze zawody. Skok w granicach stu dwudziestu siedmiu, może ośmiu metrów. Za momencik powinniśmy zobaczyć, e, jaka to będzie odległość. E, Myślę, że gdzieś w granicach sto dwadzieścia osiem metrów. E, Nie chciałbym się mylić. Na razie jeszcze zobaczmy, jak ten skok wyglądał w powtórce. Pięknie wszystko wykonane. No i tu musi być na pewno dobrze to ocenione. Już widzimy sto dwadzieścia osiem i pół metra. No na razie jest pierwszy i ładne noty za style po dziewiętnaście, osiemnaście i pół, sto dwadzieścia dwa przecinek trzy łączna nota. Już kolejny zawodnik na belce, Peter Olnik. Jest już na najeździe. Zobaczymy, jak wyjdzie z progu. Tuż po nim Pomorska Mafia, ale na razie Peter Olnik w powietrzu i to również zapowiada się dobry skok w granicach punktu konstrukcyjnego, czyli gdzieś tam sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery metry. Zobaczymy jeszcze w powtórce raz. Świetnie wyszedł z progu, ładnie, dynamicznie, wysoko, a w powietrzu również bardzo spokojnie, mimo tego wiatru dzisiaj, bo wiatr kręci cały czas, ale poradził sobie z tym Peter Olnik. Ładne lądowanie telemarkiem, troszeczkę rozjechały mu się narty, ale świetnie to wyszło. Patrzymy tutaj na wyniki, patrzymy na to, co zrobił Peter Olnik. Jest drugi, sto dwadzieścia dwa metry, sto siedem i pół punkta, łączna nota. A już teraz Pomorska Mafia, a tuż po nim Gaźnik, zawodnik z numerem trzy, już na najeździe. Za chwileczkę wyjdzie z progu i pofrunie, leć po złoto, po medal, po zwycięstwo. Zobaczmy, co on zrobi. Skoczył daleko, ale niestety nie udało się tego ustać. To byłby na pewno skok numer jeden.
Świetny, fenomenalny skok Dawida z kanału Pomorska Mafia. Popatrzmy jeszcze raz, dlaczego on tego nie ustał. Ładnie, powyżej stu trzydziestu metrów, tak mi się wydaje, gdzieś sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści. No i niestety nie udało się tego ustać. Rozjechały mu się narty tuż po wylądowaniu i, i niestety skończyło się to upadkiem sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, no i niestety przez upadek jest to dopiero trzecia pozycja. Już teraz Gaźnik na belce, po nim Sharpie, ale na razie skupmy się na tym, co pokaże zawodnik z numerem cztery, jest już w powietrzu. Gaźnik strasznie niespokojnie w locie, ale też dobry skok w okolicach punktu konstrukcyjnego, gdzieś sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy metry. Na pewno da mu to wyższe miejsce niż Dawidowi z kanału Pomorska Mafia, no bo ustał ten skok. W powtórce też wygląda to świetnie, wszystko wzorowo wykonane, troszeczkę niespokojnie w locie, ale mimo to no był to dobry skok. Tak, teraz widzimy dokładnie, że to było przed punktem konstrukcyjnym, gdzie, więc gdzieś sto dwadzieścia dwa, może sto dwadzieścia trzy metry, sto dwadzieścia jeden i pół metra, trzecia odległość, czyli jest przedostatni w tej chwili. A na belce już kolejny z zawodników z teamu B B S J, Sharpie, po nim Agromati. Jest już w powietrzu Sharpie, jak widać chorągiewki teraz się uspokoiły, może troszeczkę na dole tam kręciło i niestety, ajajaj, kolejny upadek już dzisiaj, co tu się dzieje na tym zeskoku? E, miejmy nadzieję, że organizatorzy wszystko dobrze przygotowali, że to po prostu był błąd zawodnika, e, no bo nie chcielibyśmy, żeby któremuś z naszych ulubionych youtuberów coś się stało. Na razie zobaczmy jeszcze raz ten skok w powtórce, może nam realizator dokładniej pokaże, jak wyglądał ten upadek. Wylądował, no i niestety za późno po prostu zebrał się do tego lądowania, miał za szeroko rozstawione narty i nie był w stanie tego ustać. Popatrzmy jeszcze na odległość, sto dwadzieścia dwa metry, no i niestety jest to piąta pozycja. Na belce już Agromati, po nim VenTuriO, ale na razie popatrzmy na skok Agromatiego, który praktycznie już jest w powietrzu. Wyszedł bardzo dobrze, dynamicznie i również zapowiada się daleki skok. Ustał, tak jest. Ależ emocje, ależ wrażenia. Zawodnik z numerem sześć, czyli Agromati, którego serdecznie pozdrawiam. Ładnie wyszedł w progu, idealnie praktycznie trafił w ten próg. Widzieliśmy to na powtórce. Potem cały czas podrywał te narty, żeby walczyć z tym wiatrem, żeby złapać ten wiatr i pociągnąć do ostatniego metra ten skok. No i to mu się udało. Myślę, że będzie pierwszy, może drugi. Zobaczmy to, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i to jest pierwsza odległość. Świetnie, brawa dla Agromatiego. Jest i VenTuriO. VenTuriO już w powietrzu pokazał nam w ostatnich zawodach, że on też będzie się liczył w tym pucharze Polski youtuberów, no ale dzisiaj troszeczkę spóźnił odbicie, wylądowany skok, ale niestety nieco krótszy od pozostałych rywali. No i no może dać mu to przedostatnią, być może przed przedostatnią pozycję. Zobaczymy, skakał z numerem siedem. Zobaczymy, jak to się tu uplasuje, na którym miejscu. Na razie oglądamy jeszcze powtórkę. Czekamy na odległość. No było to wyraźnie przed stu dwudziestym metrem.
Także za momencik zobaczymy sto piętnaście, może sto siedemnaście, coś w tych granicach. sto czternaście metrów dokładnie, jest to przedostatnia odległość, przedostatnia pozycja, dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem nota łączna, bo też słabe noty za styl. Jest już nasz wujek Bohun, tuż po nim BartasS, ale na razie popatrzmy na mojego faworyta, któremu kibicuję. Wujku Bohunie, leć daleko, daleko, a i piękny skok, brawa dla niego. To na pewno będzie druga, może trzecia odległość. Zobaczmy jeszcze raz ten skok, idealne wyjście z progu, wysoko, od razu rozstawione narty, położył się jak tylko nisko potrafił. No widać, że coraz większe postępy robi wujek Bohun. Mój faworyt, jak już powiedziałem, kanał, od którego wszystko się zaczęło, bo dzięki właśnie wujkowi Bohunowi sam zacząłem nagrywać, sam znalazłem pomysł na to, by tworzyć kanał. No i popatrzmy, wujek Bohun sto dwadzieścia osiem i pół metra, jest to druga odległość, ale dopiero trzecia pozycja. No to zobaczymy, co pokaże jego e, kolega z teamu B S J. Jest to już trzeci kolega z teamu BartasS jest w powietrzu, e, przyspieszył nieco wybicie, wyszedł przedwcześnie i jest skok przed punktem konstrukcyjnym. Nie jest tak dobrze jak w poprzednich zawodach. E, zobaczymy jeszcze raz w powtórce, jak to wyglądało. Tak, ewidentnie widać, że wyszedł z progu zbyt wcześnie. No tutaj akurat z tej kamery widać, że wszystko w locie w porządku. Ten skok naprawdę dobrze się układał, ale niestety zabrakło tej prędkości, którą wytracił na progu przez te zbyt wczesne odbicie. Popatrzmy jeszcze na noty. Łączna nota dziewięćdziesiąt pięć i jeden. Noty bardzo dobre za styl, ale krótka odległość, tylko sto czternaście i pół metra. A kolejny z zawodników już na belce, właściwie już ruszył po zielonym świetle. Rafik L S T V już w powietrzu, też zbyt wcześnie wyszedł z progu, ale mimo wszystko walczy o odległość. Tak, jest to lepszy skok niż przed chwileczką BartasS, ale też nie jest to najlepsza pozycja dzisiejszych zawodów. Jeszcze raz oglądamy to w powtórce. Sprawnie i szybko przebiegają zawody, znaczy, że uspokoił się ten wiatr. Widzimy, że te chorągiewki e, praktycznie nie drgają. Cały czas wiatr lekko pod narty, także niesie zawodników, e, sprzyja zawodnikom i to jest skok w granicach stu dwudziestego metra, tak mi się wydaje, bo to było przed tą ostatnią kreską, przed punktem konstrukcyjnym. Dokładnie jest to sto osiemnaście i pół metra, dokładnie szósta pozycja, sto jeden przecinek trzy punkta, łączna nota po ładnych notach za styl. Jest już Gabryś Tylka. Gabryś pokazał w poprzednim, w poprzednich zawodach, w których debiutował, że będzie się tu liczył, a dziś nieco wcześniej wyszedł z progu i jest to fatalny skok. No nie powtórzył tego wyczynu z poprzednich zawodów, w których, debiu, w którym, w których debiutował. No dziś nieco słabszy skok, spóźnił wybicie w locie wzorcowo, ale on przyzwyczaił nas już w poprzednich dwóch skokach, w poprzednich zawodach, że stylowo na pewno będzie tutaj skakał dobrze. Zaraz zobaczymy jeszcze, jakie noty za styl, jaka odległość.
dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra tylko, noty za styl aż za wysokie jak na, jak na taką krótką odległość. No i uplasował się daleko. Jest już teraz jockerfarm. jockerfarm w powietrzu. To będzie również bardzo dobra odległość, daleko, daleko za punkt konstrukcyjny. Myślę, że było to gdzieś w granicach stu dwudziestego siódmego metra. Bardzo dobra odległość jockerfarma. No i zobaczymy, co, co tutaj wyniesie, wniesie ten zawodnik w te zawody. Dzisiejszy Puchar Polski Youtuberów, przypominam, w Garmisch-Partenkirchen w Niemczech. My już po powtórce widzimy, że to naprawdę był fenomenalny skok. No i może to dać, jest czwarte miejsce, sto dwadzieścia sześć i pół metra. Nie był to najdalszy skok, ale piękne noty za styl. No i czwarta pozycja tuż za podium jak na razie. No i teraz już Jankes, trzynasty zawodnik, przedostatni, który praktycznie no, przeciera tory dla naszego mistrza, czyli dla naszego Leszka. Dobry skok, ale niestety nie ustał. Wylądował gdzieś w granicach punktu konstrukcyjnego. Tak jak już mówiłem, przeciera tory dla naszego mistrza, który wygrał pierwsze dwa zawody. Leszek już za moment stanie na belce, ale póki co skupmy się jeszcze, co tu nie zagrało. Chciał chyba za dużo wyciągnąć z tego skoku, tak? I za późno wziął się do lądowania, nie zdążył złożyć nart. No i skończyło się to podobnie jak w wykonaniu Szarpiego upadkiem i dopiero dwunastą pozycją. No i jest nasz lider Lech w żółtej koszulce z numerem czternastym. Jest już na rozbiegu. Piękne wyjście z progu jak zwykle, idealna sylwetka w locie. No ale podwiało mu tam na koniec pod narty i nie zdołał tego wykorzystać. Za bardzo się odchylił, już praktycznie szykował się do lądowania, no i to zepsuło ten jego skok. Mógł tam podfrunąć jeszcze dwa, trzy, może cztery metry dalej, mógł wykorzystać ten wiatr, ten podmuch, który dostał w końcowej fazie lotu. No on niestety wyprostował się do lądowania i cudem w ogóle wylądował. Udało się tam zamarkować telemark, tak trochę w stylu Simona Ammanna. sto dwadzieścia cztery metry, jest to dopiero piąta odległość. No i nasz Leszek może mieć ciężko w klasyfikacji końcowej dzisiejszych zawodów uzyskać pierwszą pozycję. A my już widzimy tabelę, prezentuje się tak: Agromati pierwszy, Poganin drugi, Wujek Bohun trzeci, Lechu czwarty, Peterolnik piąty, Gaźnik szósty, Rafik L S T V siódmy, Dawid z kanału Pomorska Mafia ósmy, BartasS dziewiąty, VenTuriO dziesiąty. Jedenasty jest Szarpi, dwunasty jest Jankes, e, teraz to właśnie widzimy, trzynasty Gabryś Tylka. No i niestety jockerfarm ze względu na z, e, nieprawidłowy kombinezon został zdyskwalifikowany, stąd też chyba taki dobry skok. Ja zapraszam na reklamy, widzimy się po przerwie.
Z mroźnego wieczoru w Garmisch-Partenkirchen ponownie po przerwie wita M R C A Śląski. Mamy już pierwszego zawodnika po pierwszej serii, Gabryś Tylka. Jest to młody, utalentowany skoczek, który na pewno nam tu jeszcze dzisiaj pokaże, ależ poleciał. To jest świetny skok Gabrysia. Gabryś niestety no, po nieudanym skoku w pierwszej serii zajął ostatnią trzynastą lokatę, bo przypominam, że Jockerfarm został zdyskwalifikowany za nieprawidłowy strój. Już teraz Gabryś w powietrzu w powtórce. Zobaczmy jeszcze raz, ależ pięknie się ułożył. Idealne noty za styl tutaj powinny być bardzo wysokie, bo idealnie, idealna sylwetka w locie. Zobaczymy za chwileczkę, właśnie mamy odległość sto trzydzieści jeden i pół metra, jest to zdecydowanie pierwsze miejsce, no i powinien troszeczkę pozostać na tym pierwszym miejscu. Kolejny z zawodników z numerem trzynastym, dwunasty po pierwszej serii Jankes. No nieco słabszy występ Jankesa dzisiaj, jest już w powietrzu, zaliczył niestety w pierwszej serii upadek, teraz wylądował nieco bliżej, ale wylądował i to najważniejsze. Zobaczymy za momencik powtórkę skoku Jankesa. <clears throat> Świetnie w locie, również spokojnie. No to jest na pewno utalentowany skoczek, utalentowany youtuber, ale dziś po prostu coś w pierwszej serii nie zagrało, za daleko chciał parę metrów przeciągnąć ten skok i stąd też upadek. W drugiej serii już się poprawił, no ale na pewno z Gabrysiem przegra. Tak jest, sto dwadzieścia metrów jest drugi, łączna nota sto siedemdziesiąt dziewięć przecinek cztery, a my mamy już kolejnego zawodnika, który też niestety w serii pierwszej zaliczył upadek, słaba nota siedemdziesiąt siedem przecinek jeden, to jest nota łączna po pierwszym skoku. Zobaczymy, jak poprawi się Sharpie w serii drugiej. Sharpie już w powietrzu z teamu B S J, ale też niestety, gdyby to były zawody drużynowe, osłabiłby cały team. No nie wyszło dzisiaj, nie wyszło też w poprzednich zawodach, ale zobaczymy, co będzie w kolejnych. Na razie no nie był to najlepszy skok. Widzimy jeszcze raz. Tutaj speaker, słyszymy, zagrzewa do walki kibiców, by zagrzali jeszcze raz Sharpiego, by się nie przejmował i w kolejnych zawodach wystartował jeszcze lepiej. sto dwadzieścia metrów, jest to trzecia odległość w tej chwili. Mamy kolejnego na belce, jest to VenTuriO z numerem siódmym na plastronie, dziesiąte miejsce po pierwszej serii, sto czternaście metrów udało się skoczyć Michałowi z kanału VenTuriO, teraz już Michał znowu w powietrzu. I też taki przeciętny skok, na pewno będzie za Sharpim, bo nie doleciał nawet do stu dwudziestego metra, a tam przewaga była nieliczna nad Sharpim, więc powinien po prostu być za Sharpim. Na pewno przegrał z Gabrysiem i z Jankesem. Zobaczymy. No nie poradził sobie w Garmisch-Partenkirchen, ale to jest trudna skocznia, a co widać, zresztą też pogorszyły się warunki, stąd też dużo słabsze skoki w serii drugiej, a przynajmniej na razie zobaczymy, jak to będzie się odbywało dalej. sto trzynaście i pół metra, drugie miejsce w tej chwili, czyli jednak wyprzedził i Jankesa, i Szarpiego. Jednak ta przewaga była na tyle wystarczająca, że przegrał tylko z Gabrysiem. Już dziewiąty BartasS z teamu B B S J i również zbyt szybko wyszedł z progu i to jest słaba odległość. No niestety nie radzi sobie dzisiaj team B B S J. Zobaczymy jeszcze, jak pójdzie później wujkowi Bohunowi. Um, ale jak na razie ta dwójka, czyli Szarpi i BartasS, no nie poradzili sobie z tymi trudniejszymi warunkami. Widać, jak powiewają te chorągiewki troszkę w lewo, troszkę w prawo, w przód, tył. Bardzo niestabilny ten wiatr. Widzimy, jak znosiło tutaj Bartasa na lewą stronę ze skoku. Wylądował ten skok oczywiście, ale to bardzo krótka odległość, no i nie będzie to jakaś wysoka lokata. W tej chwili widzimy sto dwa i pół metra i dopiero piąty BartasS, no niestety nie wyszło. Teraz już kolejny z zawodników, ósmy po serii pierwszej, Pomorska Mafia, czyli Dawid. Jest już w powietrzu, jest już na rozbiegu, właśnie wyszedł z progu Dawid i też dostał bardzo silny podmuch wiatru. Cud, że udało się to wylądować, no to nie jest odległość imponująca, ale myślę, że on teraz myśli tylko o tym, że przez ten podmuch wiatru, że cieszy się, że udało się to wylądować. No po prostu wyhamowało mu narty, poszły w dół. Opanował to później, ale nic z tego już nie dało się zrobić. Nie dało się odlecieć, przez to też no widać dużo słabszy skok i to będzie chyba ostatnia lokata jak na razie, bo to był chyba najgorszy skok. Tak jest, jest dopiero szósty, dziewięćdziesiąt przecinek pięć metra, sto czterdzieści cztery punkty łączna nota. Rafik L S T V, no zobaczymy, czy skończy się już um, ta farsa złych skoków. Jest już w powietrzu Rafik, dobrze wyszedł z progu, e, też powiewa mu dość mocno, e, blokował go ten wiatr, nie pozwalał mu lecieć. Nie jest to imponujący skok, ale wydaje mi się, że powinien objąć miejsce drugie za Gabrysiem. Zobaczmy jeszcze raz, jak ten skok wyglądał w powtórce. No tu niby wszystko było dobrze, potem nagle zawiało, zatrzymało go praktycznie na samym dole, a widać, jak te narty mu wygięło, no i musiał lądować. Nie dało się już z tego niestety nigdzie dalej odlecieć. E, widzimy już teraz sto siedemnaście metrów, czyli podobny skok do tego w pierwszej serii i udało mu się wyprzedzić nawet Gabrysia. Jednak ten zapas był dość spory, ładne też noty za styl. No i zobaczymy. Szósty po pierwszej serii Gaźnik po już na rozbiegu wyszedł właśnie z progu i ten sam problem. Każdy jeden zawodnik ma ten sam problem po wyjściu z progu, ale Gaźnikowi udało się w miarę odlecieć. Powinien to być skok, który da mu w tej chwili prowadzenie. Zobaczymy jeszcze, jak będą skakali jego koledzy, jak będzie to wyglądało dalej, ale póki co powinno mu to dać prowadzenie. Nie chciałbym się pomylić, bo oczywiście kibicuję wszystkim youtuberom, bo są to youtuberzy, których oglądam. No jest <laughs> jeden faworyt, jak powiedziałem, Wujek Bohun, a wszyscy pozostali są na równi, więc Widzimy tutaj sto szesnaście i tak, daje mu to bez problemu prowadzenie nad Gabrysiem, dwieście sześć nota e, łączna. Już teraz na belce powinien pojawić się Peter Rolnik, e, jest i on. E, ruszył bez zastanowienia, stwierdził, nie ma co czekać na lepsze warunki i niestety spadł z buli. Do tego nie udało się jeszcze tego wylądować. Aj, szkoda, szkoda, e, nie udało się z tego zbyt wiele zrobić. No, spadł z buli, po prostu zapomniał się wybić, a później bardzo słabo w powietrzu. No i do tego nieudane lądowanie, skrzyżował narty i nie udało się tego ustać. No to jest bardzo krótki skok, sześćdziesiąt jeden i pół metra, trzynasta pozycja, a, czyli na samym końcu uplasował się Peter Rolnik. <clears throat> Jest i Lechu, czwarty po pierwszej serii. No musi naprawdę się postarać, żeby powalczyć o podium w tych zawodach. Przyzwyczaił nas do tego, że na tym podium jest, no bo pierwsze i drugie zawody przecież wygrane, jest już w powietrzu i to jest dobry skok w tych warunkach, gdzie wszyscy inni sobie nie radzili. Skoczył w granicach punktu konstrukcyjnego. Zobaczymy jeszcze, jak ten skok wyglądał w powtórce. Jest już, mamy już tutaj transmitowaną powtórkę. Świetne wyjście z progu, speaker cały czas oczywiście w tle zagrzewa do walki kibiców, by kibicowali głośno, krzyczeli, by dopingowali swoich faworytów. No i widzimy, że nie za wiele zabrakło do tej linii punktu konstrukcyjnego, więc to będzie skok na, pe- na pewno powyżej stu dwudziestu metrów, sto dwadzieścia jeden, może dwa. sto osiemnaście i pół metra, jednak się pomyliłem, ale bez problemu daje mu to pierwszą pozycję, no ale czy wyprzedzi trzech następnych zawodników, by znowu wygrać? Raczej wątpliwe. Jest i nasz faworyt, właściwie mój faworyt, z numerem ósmym na plastronie, Wujek Bohun z teamu B B S J. Wujek jest już w powietrzu, energiczne wyjście z progu, ładnie, daleko, daleko, to jest świetny skok, aj, dlaczego on tego nie ustał? To był skok, który mógł dać mu zwycięstwo w tym konkursie, a tak zobaczymy, czy ustąpi miejsca Lechowi na podium. Wyszedł z progu idealnie, no tu wszystko było wzorcowo w powietrzu, nienaganna sylwetka, <laughs> powinny być wysokie noty na styl, za styl, no ale niestety ta końcówka, ta chęć przedłużenia tego skoku o jeden dwa metry, no niestety sprawiła, że nie udało się ustać tego skoku. Jest mimo wszystko trzeci, sto dwadzieścia pięć metrów, więc jakieś szanse na podium jeszcze są. E, tam przewaga była dość spora i mimo słabych notów za styl e, udało się w, jak na razie wskoczyć na podium, ale musimy poczekać, bo jeszcze mamy dwóch zawodników. W tej chwili X-Poganin. E, X-Poganin wyszedł z progu, też szybko przeszedł na narty, ładną pozycję przyjął, ale niestety no z tej kamery nie widzieliśmy tego tak dokładnie, co tam się stało, ale stracił tą odległość.
Bardzo szybko poszedł w dół, może teraz nie, no niestety realizator nam nie sprzyja w tej chwili. Wyszedł z progu moim zdaniem dobrze, potem gdzieś ta prędkość za szybko została wytracona, no i spadł w dół. Nie jest to rewelacyjny skok. Czy będzie za wujkiem Bohunem? Miał tam też troszeczkę przewagi, zobaczymy. Nie, jest przed wujkiem Bohunem, spycha wujka Bohuna na czwarte miejsce, a on jest w tej chwili drugi, co daje mu na pewno już podium, no bo został nam tylko jeden skoczek. I czy znowu Lechu wygra, czy jednak Agromati? sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, fantastyczna odległość serii pierwszej, teraz już wyszedł w powietrzu, no i leć po złoto, po medal, po zwycięstwo, poleciał, tak, chyba to zrobił. To był świetny skok w tych trudnych warunkach, chyba na razie najlepszy skok, nie licząc nieustanego skoku wujka Bohuna, tutaj będzie chyba pierwsza odległość i bez dwóch zdań powinno to być zwycięstwo w tym konkursie. No jeszcze musimy poczekać, jeszcze nas tutaj trzyma realizator, pokazuje ten fenomenalny skok, no bo tutaj nie dało się skakać w tych warunkach. W granicach punktu konstrukcyjnego sto dwadzieścia jeden, może sto dwadzieścia dwa metry, tak powinno to wyglądać. Zobaczmy już teraz. Jest pierwszy, tak, cieszą się fani Agromatiego, cieszy się sam Agromati, jest pierwsze miejsce, pierwsze zwycięstwo, a my spotykamy się w następnych zawodach. Teraz jeszcze mamy klasyfikację po tych, w tym konkursie. Pierwszy oczywiście Agromati, drugi Lech, trzeci X Poganin, czwarty Gaźnik, dopiero piąty Wujek Bohun, szósty Raflix L S T V. Um, tutaj widzimy już miejsce jedenaste, za szybko nam to realizator uciął, ale mam nadzieję, że wy zdążyliście przeczytać. BartasS jedenasty, Dawid z kanału Pomorska Mafia dwunasty, Peter Olnik trzynasty, no i jockerfarm niestety dyskwalifikowany w dzisiejszych zawodach. Tak wygląda klasyfikacja generalna. Lechu jest pierwszy, Agromati drugi, Jankes trzeci, Rafik L S T V czwarty, Wujek Bohun piąty, Gaźnik szósty, Poganin siódmy, BartasS ósmy, VenTuriO dziewiąty, Gabryś Tylka dziesiąty i tutaj strata Agromatiego sto jedenaście punktów do pierwszego miejsca, do Lecha. Szarpi jedenasty, dwunasty, Dawid z kanału Pomorska Mafia, no i jockerfarm nie uzyskał żadnych punktów przez dyskwalifikację, dlatego dopiero trzynasty. I na końcu Peter Olnik. To by było na tyle w dzisiejszych zawodach. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że em, czuliście te emocje do samego końca. Był z wami M R C A Śląsk, prosto ze stanowiska wieży komendatorskiej w Garmisch-Partenkirchen. Kłaniam się już nisko. Zobaczmy jeszcze skoki trzech najlepszych zawodników. Teraz właśnie skok drugiego miejsca, czyli Lecha. No i na samym końcu piękny skok Agromatiego.
<clears throat> Tak to się dziś ułożyło. Miejmy nadzieję, że w kolejnych zawodach szczęście dopiszę następnym zawodnikom, następnym youtuberom. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was M R C A Śląsk. No i zapraszam też do oglądania innych moich serii, czy to z Farminga, czy z Eurotracka, czy z Fernbus Simulator. No i oczywiście kto nie widział poprzednich odcinków, kto dopiero teraz trafił na skoki, to zapraszam do obejrzenia poprzednich zawodów. Puchar Polski Youtuberów, kłaniam się nisko. Do usłyszenia.